Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z ETS2 na nie multiplayer. <laughs> No i jest ze mną Tuszek, Pampuszek, Okruszek.
Witam, cześć i czołem.
No i jeszcze oczywiście Śląski Krzychu.
No cześć, siemaneczko.
Tak, no. I sobie pogramy dzisiaj w tego ETS-ika. Ja nie jestem na multiplayerze z tego względu, że chcę sobie odpocząć troszeczkę, chcę porobić
Odpocząć od tych wariatów drogowych.
krótkie, szybkie zlecenia, rynek pracy i sobie poszukam czegoś tutaj króciutkiego.
Alok.
Słucham cię.
Ja chyba usunę tego Facebooka mojego.
Tego tuszka puszka?
No.
Dlaczegoż to?
Chłopie, jak ja mam tam spam.
No to
Taki ma tam gwałt.
Wszystkie twoje wiadomości idą do mnie, bo się pytają.
wchodzą na twój profil.
<laughs> Tak. Bo wszystkie twoje wiadomości idą do mnie i mam ci przekazywać. Nie.
Spokojnie. Andrzeju, nie denerwuj się.
Bo ci żyłka pęknie.
No bo ci żyłka pęknie. Ja nawet nie czytam tych...
W ogóle.
Nie no, w sumie poniekąd czytam niektóre, ale jak wiesz, jak się wchodzi i się dostaje pierdyliard wiadomości, to odechciewa się czytania, nie?
O kurde. Jak mnie zarzuciło, chłopie.
Mogę się obejrzeć jednak, bo...
Czym tam jedziecie?
Co tam jedziesz?
Czym jedziecie?
Ciężarówką.
<laughs> Ciągnikiem.
A ty?
Czyste. Ja jeżdżę Volvo.
Pewnie traktorem.
Ja jeżdżę Majestic, to nie wiem, co to jest.
Niby Mercedes chyba.
Aha. No to tak sobie no tak by pasowało, żeby to był prawie Mercedes.
No, tak mi się wydaje.
Właśnie niby mają już tą licencję, a jeszcze jej nie dodali, no co to jest?
Jaką licencję masz?
Mercedesa.
Na zabijanie?
Tak.
No to przecież są mody, nie? Że sobie możesz ściągnąć.
No są mody, ale to fajnie by było, gdyby to było oryginalne.
Aj tam, aj tam. Się czepiasz.
Tak,
Tuszek taki zawsze jest.
Wszystkich się o wszystko czepia, nie?
No to jest taki, wiesz, taka paruwa.
no.
<laughs> O nie, za przekroczenie prędkości dostałem mandat.
Oj tam, oj tam.
Lamus, lamus. Leń, nub, unsub.
Paruwa.
<laughs> Unsub.
Chyba się otarłem o coś, ale to już, wiesz. Dawno nie graliśmy i to przez to. Przez ciebie, Duszek.
No dawno, dawno.
Ty nie grałeś.
Przez ciebie, Duszek.
Ty nie grałeś.
No tak.
I ty za mnie pisze.
Gdzie?
O, no, na Skype'ie.
Co ty gadasz?
No serio.
No to odpisz mu, że za 15 minut ja się do niego też odezwę.
Nie.
Tak.
Tam się do niego odezwę. Kurna, ja nie ma...
No napisz mu, przecież ja mu teraz nie napiszę, a ty możesz sobie escape wcisnąć, nie?
Lok do ciebie za...
I widzisz, Krzysiu? Znowu paruwa się wyjawiła tutaj.
<laughs>
Nie, naprawdę. Ja wymieniam cię, Duszek, na nowszy model.
Jak zrobić, żeby się nie narobić?
Dobra, Duszek?
Co?
Puszek.
No czego piszę?
No mówię, wymieniam cię na nowszy model, na Krzyśka cię wymienię.
Bo... Okej. Zdrajca pieprzony.
Wiele za ciebie na złomie dostanę?
Co?
Wiele za ciebie na złomie dostanę?
No.
Przecież tam nie ma żadnych szlachetnych metali.
<laughs> Nie no, za 2 złote plomby.
<laughs> Może i będzie coś z tego.
Ej, zapierniczam 111 na godzinę, jestem szalony.
A ja jadę teraz 400.
400 jedziesz na godzinę aż?
No. A wiesz jakim cudem?
A w co grasz?
Ściągłem sobie jakiegoś moda, który po prostu jedziesz sobie ulicą, a nagle jakby wpadasz pod ulicę i teraz jadę 550.
A to po co ci taki mod?
No nie wiem, który to psuje wszystko tak jak gdyby.
Ale nie jedziesz w rzeczywistości tak szybko.
Aha.
Raczej się tak jakby... No, trudno mi to powiedzieć.
O matko, ty, co ja tworzę? O nie, zaraz się wywrócę, zaraz zobaczycie. Nie, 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 trzyma fason. Jestem Bogiem.
Lol. W ogóle co do mnie Titus...
No, jestem Bogiem prędkości.
W ogóle do mnie Titus...
Szatan. Janusz prędkości.
<laughs>
Co tam mówisz, Duszek?
Co Titus do mnie napisał? Bo coś tam napisałem, że...
No wiem.
Bo... Chcę wkręcić takiego kolegę. Nazywa się ten jakąś... Puma. Gościu nagrywa...
User entered your channel. User disconnected from your channel.
Jezus Maria, kto teraz? Znowu Caterpie.
Caterpie.
Tak jak mówiłem, Dzień Dziecka się skończył. Zobaczycie. No mów, Duszek, dalej.
Coś tam dalej, coś tam dalej. I on mi napisał tak. Napiszę ci delikatną wersję tego powiedzenia. Nie da się przykryć kocem na suficie.
To?
Co?
No właśnie, no co?
Aha.
Nie da się przykryć kocem na suficie. Nie wiem, o co chodzi.
Napisz mu Alibaba?
<laughs>
<laughs>
Naleśniki?
Naleśniki? Nie.
Niewiarygodne. Oglądaliście to, czy nie?
Na chuj ci te grzyby. Wsadzę zupę dzieciom.
Oglądaliście to, czy nie?
Tak, naleśniki tak, oglądałem.
To jest niekryty krytyk.
Ja nie wiem.
Może kryty.
No to chyba te telezakupy i dubletty, co sprzedawali, nie? To taką patelnię.
I to był krytyk?
No.
Jezu.
Niekryty krytyk. Krytykował.
A to, dobra, to wiem. Mnie zawsze rozwala reklama. Niemożliwe. To nie może być prawda. Proszę pani, ja nigdy w życiu takiego czegoś nie widziałem. Panie, idź pan w chuj.
Ja pamiętam, jak nauczycielka polonistka moja.
No.
Taka, nie wiem, czy to była z podstawówki chyba. Ogólnie spoko babka, nie? Ale po prostu rozwaliła system pewnego razu.
No.
Mieliśmy jakiś tam wiersz, czy coś tam było i tam było coś napisane zeń. Takie coś było, takie słowo, zeń. I my nie wiedzieliśmy za cholerę, co to jest. No i pytamy się jej, proszę pani, co to jest zeń? Ona tak patrzy, patrzy, zeń, zeń? Nie, nie wiem, zeń, zeń. Ale gdzie to macie? No tutaj. A, zeń! A nie, zeń to nie wiem, co to znaczy. <laughs> Czaisz klientkę? <coughs> A, zeń! A nie, to nie wiem, co to znaczy.
A tak, są takie.
Ej, gdzie ja mam teraz jechać? No, raczej tutaj. Teraz będę jechał lewym pasem.
O ja.
Zgadujcie dlaczego.
Demon prędkości. Pewnie będziesz skręcał w lewo.
Czy Janusz prędkości, a nie demon?
Pewnie będziesz skręcał w lewo.
Nie, o ja. Komuś zajechałem drogę. Nie, jestem w Anglii. Gdzie się pchasz, grubasie?
A.
Co za hamidło! Przecież ja tu mam pierwszeństwo w takim wypadku. Skoro to jest Anglia. Nie?
Nie wiem, nie wiem.
To, że wjechałem na żółtym, to... Nie, jak to się mówi?
<laughs> No.
Czerwone to jest takie wczesne zielone, nie?
No.
Napisałem ci to sobie Alibaba, a ten mi pisze, nie kumam, jaka Alibaba.
Jak?
On mi pisze, nie kumam, jaka Alibaba.
<laughs> Skubany. Napisz może 40 rozbójników.
<laughs>
Napisałeś?
Nie, jeszcze nie.
No to napisz, zobaczymy, co odpisze.
Dobra.
Tu jest łeb.
Czekaj. On pisze, że nie będzie go za 15 minut.
A spytaj się, czy będzie za 20 albo za 10.
To kij mu w oko.
Uuu, chłopie, już na mnie nie nagrywasz.
Aha.
Za 10. Co powiedział Ślązok, bo nie słyszałem.
Taki mu w oko.
Uuuu.
No jak traci taką przyjemność, no to co?
Uuuu. Jeszcze się podlizuje.
Uuu. <laughs> W 100-milowym lesie powiało grozą.
Uuuu. Przestań brać grzybki.
Będzie za godzinę.
<laughs>
Czemu tak późno? A pisałeś mu o tych 40 rozbójnikach?
O ja sam... Tak, Alibaba i 40 rozbójników.
On mi tam pisze. <laughs> Wytyfy.
Co wy, ty, wy?
<laughs> Napisał wytyfy.
Napisz mu fy, ty, wy.
Nie dawał jeść.
No co to?
Co, kogo tam było słychać?
Alibaba przyszedł.
Chłopaki, zapierniczam 116 na godzinę i mam łuk. Więc muszę...
To będzie ciekawe.
Ej, Titus teraz sam rozmyśla, o co chodzi.
Pewnie ta. No ale sorry, jak zaczął rozmowę od koca jakiegoś pod sufitem.
<laughs>
Ja nie wiem tam co to. Kurna, silnik włączony. Bo mnie boli.
Mamy wolne. Połowę policji i straż miejską wyjebałbym w piździec. Pieniądze biorą, moje pieniądze z renty. Banda złodziei polskich decydentów.
Co? Cicho, mnie tam, ja tam wywiad udzielam.
<laughs> Chłopie, elektryk to jak saper, raz się myli, nie?
Jestem bardzo...
<laughs>
<laughs> Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli.
No, bo me bale. Krzychu, ciebie też bale?
A co mnie ma boleć?
Nici w ryci.
Nie. <laughs>
Nosisz nici w ryci?
Nie, nie noszę nici w życiu.
A w życi? Czemu nie nosisz nici w życi?
Bo ja nie baba.
<laughs> Alibaba! <coughs>
To może Alibaba.
Alibaba i 40 rozbójników. Jak to w ogóle brzmi, nie?
Ja. Przekichany miał.
User entered your channel. User disconnected from
O Jezu.
Nie, nie, nie,
your channel.
Znowu on.
nie, dosyć tego, no. Masakra.
On mi napisał, czym się różni węgiel kamienny od węgla węgielnego.
Napisz mu, że tak.
Co? <laughs>
Spytał się, czym się różni kamienny od kamiennego?
Czym się różni węgiel kamienny od węgla węgielnego?
Aha, napisałeś mu tak?
Napisał mi trzy. Tak, napisał mi trzy znaki zapytania.
Zatkał mnie.
<laughs> Znowu kolejne trzy, teraz sześć.
Co?
Teraz sześć znaków zapytania.
Aha, napisz mu, że nie wiesz.
8.
Może wyjaśni sprawę. Janusz prędkości.
To.
Co?
No co?
Mydło 1-0.
<laughs> Duszek lubi mydła.
<laughs>
Lubi, lubi. Ale woli bez.
Idę się pociąć mydłem w płynie.
To szerokiej drogi.
Dzięki.
Idziesz się co?
Idę się pociąć mydłem w płynie.
Mhm.
To krzyż na drogę.
Tylko uważaj, żeby się nie pochlapał.
<laughs>
Tym mydłem czy krwią?
A co najgorsze, nie pośliznął.
No. Albo żeby ci z rąk nie wypadło na ziemię, na podłogę.
Wtedy to będzie przekichane. No.
Krzysiek, co ty taki mądry jesteś?
<laughs>
Na początku taki cichy, taka miszeczka cicha, takie w ogóle.
A bo on jest, wiesz, on jest tutaj ode mnie.
No ja też.
Ja jestem taka kula ognia, która wybucha po kilku minutach.
A ty chyba taki Ślązak jesteś.
Czyli pod koniec odcinka, Kajś.
<laughs> Co? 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 Co mi napisał?
Co?
Ja mu napisałem, nie wiem, wyjaśnij mi. On mi odpisał, tym samym co picie w szczawicy od szczenia w piwnicy.
<laughs> O ja.
<laughs> Co za typ.
Nie, to jest kurde Janusz historii, nie?
<laughs>
A jeżdżę dzisiaj jak pirat, nie?
Titus teraz będzie się nazywał Janusz.
Janusz.
Janusz, Janusz, koleś babkę zapina na wieży. <laughs>
Kurczę. Dojechałem do końca jakoś, jasne. Ciekawe jak ja to zrobię.
O, powąchał paluchy.
Dobra, zobaczymy co tam mamy dalej. Rynek pracy, szybkie zleconka.
Ale ma serio było ci słuchać na odcinku.
No raczej.
Jego zawsze ci usłychać. Jezus Maria, czy on...
O, co to kurde ma być?
Kogo? O kim gadacie?
O takim pedale.
O, tym Nostradamusie.
O kim?
Nie,
O Nostradamusie. Nie no, o Adamku, no. On tam... Taki gejusz Pompejusz. <laughs>
No wiem, znam typa.
nie znasz.
Tyle według dystansu. O, no i perfekto. O matko, z surką.
Tak perfekto patronum.
W ogóle...
Kurde, jak to było?
1500 kilometrów. Nie chcę mi się tak.
Ale w ogóle jak mi się nudzi, nie wiem co sobie oglądać na YouTubie.
Co?
Sobie włączam odcinek, gdzie ty, znaczy to było u Adama, gdzie ty tam ciskałeś po wiejsku.
No to co z nimi tam?
<laughs> Zawsze się z tego śmieję.
No właśnie, widzieliście ostatnio Isamu, jak grał w Farming Simulator?
Znaczy nie widziałem, że dodał, ale nie oglądałem tego.
Papie.
A co?
To weź sobie to zobacz, on przez 20 minut próbował znaleźć, gdzie się co robi.
No.
Gdzie się co kupuje, gdzie się co sprzedaje.
On tam, jak on to nazwał, Kaźmierz, syn Bogdana?
Tak, tak, tak.
Tak, Kaźmierz Nutella. Ale twój cytat, tam Adam wchodzi ci na głowę w BF-ie, a ten <laughs> gdzie mi z tymi jajami, mnie to mydli, a ten się tu pcha.
<laughs>
Śmierdzi mi tu.
Co? No nie, znowu astmy dostał, nie?
Się zapowietrzył.
No, Duszek cały czas w każdym odcinku astma go łapie.
Duszek, oddychaj głęboko, głęboko.
Duszek wdech i wydech, wdech i wydech.
Jak baba w ciąży.
No, jak baba w ciąży. Albo jak Sasha Grey.
O.
Głęboko, jak Sasha Grey.
Bo to jest tak, bo Adam skoczył ci na łeb w BF-ie, a ty <laughs> tak się takiego
No.
A to już słyszeliśmy.
spoilerowałeś. Gdzie mi z tymi jajami? Mnie tu
Tylko cię nie poswarkaj.
śmierdzi.
<laughs>
No nie, znowu się zapowietrzył. A może on się jąka?
Śmierdzi. No daj mi powiedzieć, jak ten śmierdzi mi tu.
Przecież to ty sam sobie nie dajesz powiedzieć.
Nie.
No nie wierzę.
Dobra, nie mów nic. I tam mówisz
No, dalej mów.
Milcz, jak do mnie mówisz.
śmierdzi mi tu mydli tu, a ten mi się tu pcha.
No ale to już słyszeliśmy, ale ty dalej się dusiłeś.
No właśnie.
Nie wiem, ale to było najlepsze.
Nie, co koleś, nie. 3 razy powtórzył to samo.
<laughs>
Może ty masz problemy z pamięcią krótkotrwałą.
Ja mam krótką pamięć.
No i jeszcze cię ona zawodzi. Ale jazda, bo rozjadę wszystkich.
Ja mam jeszcze 309 km.
O matko, to tutaj jest mur. Czy gdzie ja się na niego pcham?
Bo berliński.
Nie. To był chłopie jakiś ten.
Gdzie mnie się tu z jajami pcha, śmierdzi mnie tu i mydli mnie tu, a ten się tu pcha.
Bo mi się pchał z jajami, no. Jeszcze by je chociaż ogolił albo opukał, a nie. Pleśń, kurwa, z moszny wisi.
Weź się zapowietrza.
Nie.
O Jezu.
Gdzie masz inhalator, ty głąbie?
<laughs> BMW maszyny losujące jest pusty.
O chłopie.
Zwolnienie blokady.
Alloc, przeczułam, gdybyśmy się w rzeczywistości spotkali, ja bym się cały czas ja bym się cały czas śmiał.
Co? To byś się udusił w końcu. Zrobiłbym ci usta usta.
O nie.
Nie chciałbyś chyba.
Tylko że jakbym mu przy tym narzygał do buzi.
Kto mi to zaproponował?
<laughs> Trzeba lżej robić komuś usta usta i narzygać mu do buzi.
To?
Albo on tobie.
Albo on tobie, no to się częściej zdarza.
<laughs> A no, takie two gear one cup.
Co?
Takie two gear one cup.
No.
Wiesz, o co chodzi.
Wiem.
No.
Ale.
No, daj spokój, chłopie.
Jesteś obleśny. Dobra.
Ale to w ogóle...
Odcinek nam dobiega końca.
To ciekawe ile im za to zapłaciły.
Mieliśmy dzisiaj ciekawe, ciekawe historie. Był Janusz Prędkości, był Janusz Opowieści, był Alibaba i 40 rozbójników. Był oczywiście Astmatyk. Był ten Ślązok, co nosi nici w życi.
Ja nic nie noszę.
<laughs> Nic nie
Ty się tam nie...
Znaczy, no...
nosisz to ty kurwa na waleta?
<laughs> Nie, ja jestem w pełni gotowy.
<laughs>
Aha, czyli zawsze nagi.
W ten sposób.
To pewnie masz spodnie, kurde, z przodu rozporek i z tyłu też.
<laughs> Nie, ino z przodu.
A z tyłu ci zawsze widać.
A, czyli spodnie tył naprzód.
<laughs> Nie, nie, nie.
Czyli spodnie tył i ubiera spodnie tył naprzód.
Dobra, ja stanąłem na bramce. Nie, nie stanąłem na bramce. Zatrzymałem się na niej, że tak powiem, manualnie. No, dobra, no i odcinek dobiegł końca, także trzymajcie się i cześć.
Aha. Cześć.
Mam bary.